W sprawie uchodźców Platforma zachowuje się jak przysłowiowa kobieta. Raz jest za, raz jest przeciw. Nawet krążą takie memy po internecie, gdzie to jest e, Ryszard Schetyna mówi, że skoro mówię tak, to znaczy nie, a nie znaczy tak. To oczywiście można żartować, ale mniej więcej na takim poziomie powagi jest polityka Platformy Obywatelskiej, która jest zorientowana w zasadzie wyłącznie na odgrywanie bardziej lub mniej żenującej szopki, pewnego spektaklu politycznego. E, dzisiaj w Sejmie wniosek o odwołanie ministra Macierewicza. Oczywiście taki wniosek, który upadnie. Szereg kolejnych wniosków Platforma składa, zorientowanych wyłącznie właściwie na, na pewnego rodzaju spektakl, wzbudzenie zainteresowania. A jeżeli chodzi o uchodźców, też warto dodać, że przecież niedawno był opublikowany sondaż, z którego wynikało, że miażdżąca przewaga Polaków nie chce, aby tutaj do nas przyjeżdżali uchodźcy czy imigranci ekonomiczni. No i być może Grzegorz Schetyna e, no, przeczytał tenże sondaż, więc stwierdził, że teraz będzie trendy i będzie cool, jeśli Platforma będzie właśnie za uchodźcami albo przeciw uchodźcom, a już w zasadzie nikt tego nie wie. Chyba nawet sam Grzegorz Schetyna nie wie, czy jest za, czy jest przeciw. Zależy, jak wiatr zawieje.